Przygotowania do programu o cosplayerach nie idą najlepiej. Dzięki radom Ruby, Yoshizumi na ostatnią chwilę unika pozwu o prawa autorskie od Abiko, co niestety bardzo nie podoba się cosplayerkom. Po wielu przejściach nadchodzi dzień nagrywania programu o cosplayerkach. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko. Dzisiaj na taśmę wjeżdża rozdział 89 pod tytułem Cosplay. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. W tym momencie ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z fabuły, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora na wielki start dramy. Rozdział rozpoczynają kadry z Minami, która wkracza na pełnej na strony mangi w dość interesującym stroju. No proszę, proszę, oczywiście, że zadbana i dopracowana ekspozycja. Dobra, gościu, uspokój się, ona ma jakieś 16-17 lat. Chyba nie chcemy tutaj ani tubowej Pandory. Chociaż to jest fikcyjna postać. Nie odezwie się do mnie żaden anime tubowy wardęga, co nie? Co nie? Jakby ktoś pytał, spałem tylko 3 godziny po powrocie z urlopu i tylko w jednym dniu wolnego po całym tygodniu pracy mój sen został przerwany przez psa, który postanowił puścić bełta na łóżko, był zaduch w domu jak na Arrakis i jedna mucha chyba chciała się zabić, stukając o moją ścianę, więc jeśli zastanawia was, dlaczego mi odwala, to jestem po jednej kawie połączonej z ogromnym niewyspaniem. Kocham życie i takie tam niech żyją serki homogenizowane i kisiel, bo go lubię. Ruby wita się z Minami. Obie cieszą się, że będą razem pracować. Przychodzi do nich Mimi, która na start pokazuje, że bardzo nie umie w kontakty z ludźmi, ponieważ jąka się i wygląda, jakby miała się zapaść pod ziemię. Mówi, że Mimi ma uroczy głos. Pyta, czy jest aktorką dubbingową, na co Mimi mówi, że na co dzień pracuje głosem, jeśli można tak to ująć. Ruby przedstawia im youtuberkę, z którą kiedyś pracowała przy jednym projekcie. Jest to Meiya. Na co dzień nie robiła w cosplayu, co cieszy Mimi, że nie jest jedyną spoza grona zawodowców w tej kategorii. Tak zasadniczo to żadna z was nie jest. Meiya mówi Minami, że widziała jej sesje zdjęciowe w bikini i chwali jej, że są cudne. Minami mówi, że obczai sobie socjalki Mei, lecz ta mówi, że specjalizuje się w sesjach erotycznych, więc nieletni nie powinni tego oglądać. Pozwolę sobie zatrzymać się na tym jednym kadrze. Czy to jest strój Rem? Meiya, daj no linka do swojego kanału, proszę! Obstawiam, że moich 680 subskrybentów z chęcią obczai content z Rem. A po drugie, Meiya, ty właśnie powiedziałaś 16-latce, że nie jest pełnoletnia i nie powinna oglądać twoich treści, zaraz po tym jak pochwaliłaś jej sesję w bikini, gdzie była zasadniczo roznegliżowana bardziej niż ty w tym swoim cosplayu, co masz na sobie. Jak bardzo podchodzi to pod molestowanie i pedo i jak bardzo czynicie to hipokrytką. What the fuck, man? What the fuck? Meiya pyta reszty, czy im też wydaje się to dziwne, że z dnia na dzień telewizja zmieniła zdanie odnośnie tematyki cosplayu. Ona sama miała wiele zapasowych kostiumów, więc to nie był aż taki problem. Mimi mówi, że ona również nie miała z tym problemu, z kolei Ruby i Minami miały kostiumy od agencji. Yoshizumi przeprasza ją za te niedogodności, na co Meiya mówi, że to nie jego wina, lecz ludziom w telewizji byłoby bardzo nie na rękę, gdyby cosplayerki były niezadowolone. Ruby mówi, że mają do czynienia z zawodowcami, więc takie zdarzenia to pewnie dla nich chleb powszedni.
Rozpoczynają się ostatnie przygotowania do programu o cosplayerkach. Jeszcze przed rozpoczęciem zdjęć Urushibara zauważył, że straszny dziś upał i nie pojmuje, jak w takie dni ludzie mogą się wciskać w kostiumy zakrywające całe ciało. Mimi chowa się za bratem, pytając, czy to właśnie on jest tym nieprzyjemnym typem, o którym jej tyle opowiadał. Reżyser podchodzi do Mei, pytając, czy to ona jest jedną z tych cosplayerek z tymi odważnymi, seksownymi cosplayami. Okej, dobra, jednak nie ja jestem dzisiaj największym zwyrolem. Zaczynają się zdjęcia do programu. Dziewczyny zdają się dobrze bawić. Po skończonych wywiadach dziewczyny, choć padają na twarz, postanawiają jeszcze pokręcić się po konwencie i poszpanować w kostiumach. Wieczorem wszystkie rozstają się w fajnej atmosferze, lecz czar szybko pryska, gdy Meiya publikuje najnowszego tweeta. Pisze w nim, że w sumie zero zaskoczenia i telewizja, tak jak myślała, jest się po całości. Wystarcza, że odsłoni się troszkę ciała i już mieszają cię z błotem. Przyjęła to zlecenie, ponieważ mieli występować w kostiumach z Tokyo Blade, a na dzień przed kręceniem programu zmienili zdanie, co jest brakiem szacunku dla pracy cosplayera, który musi swój kostium odpowiednio przygotować. Meiya zamierza zrobić sobie przerwę od cosplayu po tym programie. No i mamy dramę, kochani. Tak jak już mówiłem, od kilku rozdziałów nadciągało to wielkimi krokami i nie trzeba było być ultra jasnowidzem, żeby przewidzieć, że cosplayerki będą wyraźnie niezadowolone. Już sam fakt, że tematyką wywiadów miały być odważne cosplaye plus 18. Wielu ludziom odpalało to lampkę ostrzegawczą, dlatego rezygnowali już na start i Meiya zdecydowanie uświadomiła każdemu, kto odmówił, że zrobił dobrze. Nie da się ukryć, że telewizja w dzisiejszych czasach mocno odchodzi do lamusa, co jest naturalną koleją rzeczy przy rozwoju mediów rozrywkowych. Kiedyś słuchało się radia, potem oglądało się telewizję, a dzisiaj surfuje się po internecie. Medium, jakim jest telewizja, stara się utrzymać zainteresowanie mimo cięć kosztów, ale pewnych rzeczy nie da się zatrzymać, nieważne jakbyśmy nie próbowali temu zapobiec. Niestety często jest tak, że telewizja szuka sensacji albo gorących tematów, aby jakichkolwiek ludzi przy ekranach utrzymać. W tym przypadku stacja telewizyjna poszła w bardzo, ale to bardzo złą stronę, czyli zeszmacenie cosplayerów. I to jest przykra rzeczywistość, w jakiej przyszło nam żyć, moi drodzy. Nieważne czy młodzi, czy starzy, wiele osób spoza grona cosplayowego nie rozumie, ile pracy i poświęcenia wymaga ogarnięcie dobrego stroju, który wygląda i nie pęka pod wpływem dmuchnięcia wiatru, a co dopiero podczas poruszania się. Jest to swego rodzaju sztuka, która ładnie się prezentuje i pokazuje, jak ktoś widzi strój danej postaci lub jakby chciał, żeby ten kostium wyglądał. Ale wciąż znajdują się osoby, które w cosplayach widzą jedynie ludzi, którzy mają pierdolca na punkcie danej postaci, wciskają się w dany strój, myślą, że są tą postacią, bo ich to kręci i mają jakieś fetysze. Znaczy się, pewnie takie osoby wśród tego grona się znajdują. Stereotypy mimo wszystko i co byście nie mówili, nie biorą się znikąd. Jednakże niektórzy po prostu lubią raz na jakiś czas sobie wejść w strój, lubią szyć, sprawia im to frajdę, spotykają się z innymi na takich konwentach, chwalą się swoim skillem w necie, porównują do innych, żeby wiedzieć, co robią gorzej, a co lepiej. Powodów jest wiele, ale no stereotypy sprawiają, że ludziom wydaje się, że cosplayerzy to po prostu banda dziwaków, których można bezczelnie zeszmacić. I tak, byłem świadkiem wielu takich zachowań. W każdym razie wielu myli cosplay z fetyszem, a osoby, które się tym zajmują, uważane są powszechnie za świrów, którzy myślą, że są, nie wiem, Rem, Vegetą czy innym Felixem.
Są to stereotypy, których naprawdę bardzo długo się nie pozbędziemy, choć już dzisiaj wydaje mi się, że ten problem nie jest aż tak widoczny jak kiedyś, ale z drugiej strony dawno nie gadałem ze znajomymi cosplayerami i nie wchodzę na tego typu fora, więc mogę się mylić. Jak mamy cosplayera, to daj znać w sekcji komentarzy, krzywda żadna ci się tutaj nie stanie, już ja zadbam o banowanie perwersów. Co prawda wypowiedziałem się tutaj głównie o dramie związanej z cosplayami, ale wydaje mi się, że skoro cały rozdział sprowadzał się właśnie do tego, to jednak komentarz trafny i udany. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Facebooka, Wattpada, TikToka, Xa oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania nowelki ReZero. Kolejny materiał z Oshi no Ko, gdzie zakończymy tom 9 już za tydzień. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.